Ten zawód to ciężka praca fizyczna wykonywana momentami w niezwykle trudnych warunkach. To również najlepszy przykład pracy zbiorowej. Od zgrania zespołu zależy powodzenie akcji i życie ludzi. Strażacy, bo o nich mowa, raz w roku obchodzą swoje święto. Tym razem zbiegło się ono z 20-leciem powstania Państwowej Straży Pożarnej. Na przestrzeni ostatnich lat w tym zawodzie wiele się zmieniło.
Myślę, że najważniejsza rzecz, jaką udało się osiągnąć, to właśnie doprowadzić tą Straż Pożarną Ełcką po reformie, która nastąpiła w 1992 roku, do takiego poziomu, że no nie odbiegamy w tej chwili ani przygotowaniem, ani wyposażeniem w sprzęt od norm europejskich.
Dzień Strażaka to także okazja, kiedy strażacy mogą otrzymać awanse.
Kilku naszych kolegów, strażaków, podoficerów i jeden aspirant awansował na wyższe stopnie służbowe. Jest to też okazja, żeby wyróżnić osoby, które pomagają straży, strażaków odznaczeniami ochotniczymi nadawanymi przez Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych.
Wyróżnieni strażacy nie kryli zadowolenia z otrzymanego awansu.
Po 9 latach służby dostałem dzisiaj trzecią belkę, czyli starszego sekcyjnego. No jest to duże wyróżnienie.
Najczęstszą czynnością, jaką wykonują, jest gaszenie pożarów, lecz dzisiaj strażak to również ratownik mający do dyspozycji sprzęt ratujący ludzi w najtrudniejszych sytuacjach. Biorą udział w likwidacji zagrożeń chemicznych, wodnych czy drogowych. Jak mówią, nuda nie jest wpisana w ten zawód.
Jest to praca, która każdego dnia przynosi coś innego, coś nowego. Tak jak dzisiaj słyszeliśmy, strażak to nie jest już tylko od gaszenia pożarów, ale i jest wiele innych zajęć, takich jak na przykład ratowanie ludzi na wodzie, ratownictwo wysokościowe, chemiczne, ratownictwo techniczne.
Oprócz wezwań do poważnych akcji ratowniczo-gaśniczych zdarzają się także sytuacje, gdy chodzi o istnienie nie tylko ludzkie.
Kotki na drzewie popularne, jakieś łabędzie, ptaszki, które tam gdzieś ratujemy.
Zdarzają się i takie sytuacje, które wymagają współpracy Straży Pożarnej ze służbami medycznymi.
Pogotowie poprosiło, ze względu na mężczyzny gabaryty, abyśmy pomogli przetransportować w karetce pogotowia, gdzie również ja jako ratownik medyczny reanimowałem człowieka. Dowieźliśmy na izbę przyjęć, gdzie został przekazany na OJOM.
Proszę pana, już jedziemy w takim razie, już wysyłam jednostki. Dziękuję.
Służba w Straży Pożarnej to ciągłe ryzyko i stres, lecz jak przyznają, nie zamieniliby tej pracy na żadną inną.
W momencie, kiedy z czasem pracowałem, łapałem tak zwanego tego bakcyla pracy w straży, I myślę, że nie tylko ja, ale i moi koledzy też mogą powiedzieć, że nie wyobrażają sobie tak naprawdę, przynajmniej ja sobie nie wyobrażam w tej chwili innej pracy niż służba w straży. To nie jest praca, to jest służba, służba dla społeczeństwa, służba dla ludzi.
Słysząc takie zapewnienia, bez obaw można powierzyć swoje życie w ich ręce.